Czekałam, czekałam, czekałam i wreszcie się doczekałam. Dzisiaj pierwszego grilla robimy. Tak się jakoś złożyło, że w zeszłym roku, jak wprowadziliśmy się tutaj pod koniec sierpnia, no nie było czasu na to, żeby urządzić działkę, żeby z niej korzystać. No i wreszcie, wreszcie zamówiłam meble na nasz taras. Dzisiaj przygotowujemy grilla. Jestem mega zadowolona. Ale oczywiście, jak zawsze, mnóstwo wpadek. Po pierwsze, mega, mega wielki bałagan. Ikea przywiozła dzisiaj swoje zamówienie, kanapę, biurko, różne rzeczy, więc syf wszędzie. Nie mogę się w ogóle skupić na tym grillu. Po drugie, zamówiłam nie takie krzesło, <laughs> zaraz wam wszystko pokażę, bo to jest po prostu niemożliwe. Miały być krzesła do stołu, a okazało się, że przyszły takie krzesła, leżaki, w sumie nie wiem, chyba dla dzieci. Nie mam pojęcia, w każdym razie tu popełniłam błąd. No i przygotowujemy. Zapraszam Was dzisiaj na odcineczek o tym, jak będzie wyglądał nasz taras, o naszym pierwszym grillu. No i słuchajcie, Piotrek złożył mi dzisiaj część mebli i okazało się, że jednak nie wyszło tak, jak powinno być, w zasadzie same wpadki, dlatego że stół jest ok, dwa krzesła, które on sobie wybrał, są ok, ale trzecie źle spojrzałam. Zamiast, ja nie wiem, tyle razy już zamawiałam przez internet rzeczy, patrzę zawsze rozmiary, tu nie sprawdziłam. Myślałam, że to będzie taki zawalisty, wiecie, takie zawaliste krzesło do po prostu stołu, a to się okazało jakiś taki leżaczek. Więc niestety musimy trzy pozostałe zwrócić jutro do Ikei. Obiecaliśmy sobie, pojutrze, obiecaliśmy sobie, że to zostawimy po prostu Kubusiowi. No i mamy dzisiaj tylko dwa krzesła z serii, a miał być piękny, idealny grill. No i oczywiście poduchy też musimy zwrócić, ale sprawdźcie jeszcze, co pokażę Wam. Chodźcie, chodźcie. Testowaliśmy poduchy z Ikei. No i powiem Wam, całkiem nieźle. Taki będzie kolorek. I mam nadzieję, że fajnie wyszło. I przez to, że w ogóle dzisiaj jeszcze wielka dostawa z Ikei przyszła, mój mąż zajął się rzeczami mniej ważnymi dla mnie, bo dzisiaj jeszcze chciałam, żeby mi tutaj zamontował takie piękne, coś fajne kupiłam. Do tego, żeby tak sobie opleść roślinkami i światełkami. Będzie następnym razem. A co przygotowuję do jedzenia? Grill będzie malutki, będę tylko ja, mój mąż, Kubuś i Amelka, więc przygotowuję po pierwsze szaszłyczki, bo uwielbiam szaszłyczki, poza tym jestem na diecie już od 1 stycznia z bardzo małą ilością węglowodanów, więc szaszłyki z warzywami będą super. Dodatkowo piekę dla mojej rodzinki chlebek ziołowy, żeby nie kupywać jakiegoś ze sklepu. No i będzie oczywiście sałatka. I słuchajcie, chleb ziołowy robię pierwszy raz, nie wiem, czy mi wyjdzie. Na razie sobie rośnie. Wyszedł troszkę krzywy, Amelka mi pomagała i naprawdę, powiem Wam zupełnie uczciwie, rozsmarowywała, kręciła, więc powinien wyjść super.
Ale może coś nie wyjść. Zobaczymy, jaki <laughs> będzie efekt końcowy. Oczywiście, jak to u nas, meble będą z Ikei. Dlaczego? Bo bardzo lubię dokupywać dodatkowe jakby elementy. Coś sobie wymyślę, coś mi zabrakło, jest dodatkowa skrzynia, dodatkowy stolik. Super to jest, dlatego kupiliśmy dwa leżaki, kupiliśmy stół, krzesła. Wszystko tak jakby w jednym komplecie, żeby można było dodawać. No i wymyśliłam sobie niebieski styl. Przyszły mi już poduchy, to będzie taki niebieski. Jak on mi się spodobał, w ogóle natknęłam się na niego, gdzieś była wystawa w Ikei w Gdańsku. Mega mi się od razu spodobało. Stwierdziłam, niebieski jest super, bo ten niebieski kolor chodzi już za mną od bardzo, bardzo dawna. Nie wiem, może mi Grecję przypomina, do której kocham jeździć. Kupiłam już niebieską donicę, więc wszystko będzie w takiej wizji bardzo, bardzo niebieskiej. I oczywiście, żeby nie było, ten motyw niebieskiego będzie po prostu przewijał się wszędzie w moim ogrodzie. Nie wiem, kocham ten niebieski kolor. Już mam niebieski obrusik. Zamówiłam niebieskie kubeczki, też właśnie z Ikei, żeby pasowało po prostu do mojej wizji mojego tarasu. Ale słuchajcie, najbardziej dumna jestem. Nie wiem, czy to wyjdzie, jak to będzie wyglądało, ale zamówiłam sobie taki 5-litrową banię z kranikiem na takim podwyższeniu, która będzie świetna, ponieważ jak dodam mięty z mojego ogródka, plus pomarańczy, to ta woda będzie super i dla wszystkich starczy, mam nadzieję. I teraz powiem Wam szczerze, że a propos tej naszej działki, to jest tak fajnie, że ona jest bardzo mała. I z jednej strony czasem tam marudzę, o, gdyby tam była, nie wiem, 2 ary większa, to mogłabym jeszcze więcej zrobić i tak dalej, a z drugiej mega się cieszę, bo cokolwiek zaplanuję, to wiem, że każdy to zauważy, bo jak mieliśmy wcześniej tą 30-arową, to po prostu ile bym nie kupiła białych tych takich płoteczków, ile bym czego nie zrobiła, to zawsze wyglądało, jakby się tam nic nie działo. Tutaj cokolwiek małego już się po prostu rzuca w oczy. Dodatkowo jest przy lesie, co jest plusem ogromnym widokowym, bo jest fajnie, świeże powietrze, minus komary, no i oczywiście minus mało słońca stosunkowo. No raczej u nas tak się człowiek nie poopala w słońcu. Ja mam też zrobione zakupy roślinne przeciwko tym komarom. To jest po prostu nasza zmora, komary i meszki. Tutaj no przy lesie, więc wiadomo. I Kubuś jest jeszcze dodatkowo uczulony, wyskakują mu strasznie wielkie krosty, więc kupiłam lawendę, kupiłam komarzycę, będę je sadzić całą linią przy lesie, jak najwięcej, żeby chronić. I jeszcze mam takie odkrycie, nie wiem, nie testowałam, pierwszy raz to widziałam, pelargonia, która bardzo, bardzo cytrynowo pachnie, ma taki piękny, piękny zapach, ale bardzo intensywny i podobno też działa na komary, więc ja to będę testować na maksa. Jeżeli macie jakieś fajne sposoby antykomarowe, Jestem chętna. A jeżeli chodzi o Ikeę, to Wam tylko powiem, że znowu się nastawiam na to, że uda mi się jakby później sobie coś dokupić, ale ostatnio miałam taką przygodę, dlatego że zamówiliśmy sobie oczywiście kuchnię w Ikei, z której jestem w miarę zadowolona. No i stwierdziłam, że tutaj mi brakuje mebli dalej. Już przyszedł stół, który mi się mega, mega podoba, czekamy na krzesła. No i tutaj z tyłu, zaraz Wam pokażę, już tutaj jest biała ściana i tutaj chciałam sobie po prostu przedłużyć te meble z kuchni, żeby wszystko wyszło w takiej szarości, wszystko było takie jakby jednolite. No i idę sobie do tego sklepu w Ikei, umówiłam się na spotkanie, odczekałam swoje 1,5 tygodnia, jak tam trzeba, oczywiście. No i siedzę z panią, projektuję, ona przegląda mój stary projekt, dodajemy nowe szafki, ile będzie transport, ile koszta, mi wylicza to wszystko. Jesteśmy już na etapie, że koniec, już powiedziała, czy kto będzie, czy chcemy montować sami, czy pan i tak dalej, ble, ble, ble. No i ja mówię, no to super, no to zamawiamy, ona, no tylko my już tego nie sprzedajemy. Ja tak, słucham? <laughs> Nie wiecie, rozumiecie. Pół godziny siedzenia, projektowania, ustalania ceny, ustalania dostawcy, znaczy tam montażysty i tak dalej. I słyszę, a nie, to te elementy to na pewno nie przyjdą, my się z tego wycofujemy, także no nie wiem, no jak pani chce, ale raczej nie dojdą pani elementy. Część elementów na pewno. Ja po prostu przeżyłam taki szok. Znaczy, szkoda mi, że odchodzą, bo mieliśmy plany, żeby sobie jeszcze dorobić, ewentualnie coś tam powymieniać, jakby się popsuło, no minus. Ale to, że pół godziny siedziałam i projektowałam, żeby na końcu mi ktoś powiedział, że tych elementów i tak nie będzie, to z tym spotkałam się pierwszy raz. Szaszłyczki już prawie zrobione. Moje ciasto z ziołami już się piecze, jeszcze tylko sałatka i słuchajcie, zaraz wyjdziemy. Pogoda nam nie dopisuje, jest niby piękne słońce, niby to wszystko ładnie wygląda, jest trochę zimno, więc trzeba będzie się tak porządnie opatulić. Kubusiu, czy ty jesteś już gotowy na grilla?
Tak.
Zjesz kiełbaskę czy kurczaczka?
Kultacka.
A zjesz papryczkę?
Też.
A cukinię?
Też.
A cebulkę taką pieczoną?
Tak.
A pieczarkę takiego grzybka? To ty wszystko zjesz. A herbatkę z malinkami?
Też.
O kurczę, to najfajniej.
Ale ja zjem tylko malinki.
Z herbatki?
Ale ja zjem całe malinki.
Ojeju, nikomu nie zostawisz. A Amelka?
A Amelce dam tylko jedno.
Okej, dobrze. A słuchajcie, mamy też nowy grill. Całkiem fajny. Dobra, Piotruś pierwszy raz nasypuje.
Trochę zimno dzisiaj.
<laughs> Wiem, właśnie, słuchajcie, wymarzony grill zaplanowany, wszystko kupione i 13 stopni. Ale ja i tak w ciebie wierzę.
Damy radę, mysia. Miejsce do otwierania. Cyk.
Dobra.
Ja wam tylko powiem, że tak, kanapa przyszła, czyli możemy już gości przyjmować. Grill jest, w poniedziałek będą krzesła, bo już je zakupimy i przywieziemy. Więc słuchajcie, goście mogą przybywać. Zapraszamy. Metoda na komin.
Kurde, zgałanił się. No nie.
Nie! <laughs> No bo chciałam widzom pokazać, to ci się komin rozwalił.
A ja chciałem, żeby... No i zgasł jeszcze.
<laughs> Nie, no pali się, przecież każdy widzi.
To była metoda na komin. Bardzo skuteczna i efektywna.
Tylko żeby żona nie podchodziła.
No jak tak komin można?
<laughs> Ale słuchajcie, są już nasze szaszłyki. Czekają.
O, znowu jest komin, zobacz.
O, jest komin, słuchajcie, ja pokazuję wam, to jest komin mojego męża. Podobno się szybciej nagrzewają wszystkie węgle i wtedy szybciej będzie grill. Ja jeszcze tylko pokazuję stół. Przepraszamy, przepraszamy, przepraszamy. Pogoda, jak widać, dopisuje, trzeba bluzę, kamizelkę i nie wiadomo co. Nasz stół, słuchajcie, moje ciacho. Znaczy mój chlebek ziołowy. Wyszedł? Właśnie, jak smakuje?
Bardzo dobry. Uwielbiam, mój ulubiony.
Tak! O, to będę piekła pierwszy raz. I jeszcze oczywiście sałateczka dla mnie, no bo ja węgli nie mogę. No i będzie już całkiem miło. Cieszysz się z pierwszego grilla?
Świetny jest.
<laughs> Nie ma to jak nastolatkowa radość. Ej, nie wyjadaj mi całego chleba. Chciałam się pochwalić, jak super wygląda. Nie.
Ja się zakrztusiłam.
Dobra, żartuję. Smacznego. Prawie idealnie przy lesie. Pięknie to wygląda. Rzeźko. Są komary, tak jak mówiłam. Ale niestety po jednej z wichur zostało nam tyle gałęzi. Znaczy w zasadzie to one były na naszej działce. Piotrek poprzerzucał. Tam jedna taka wisi gałąź, która... O, Kubusiu, ty będziesz grilla ci obsługiwał? Tak? <laughs> Jedna jeszcze właśnie tam gałąź wisi i opadnie, a my tutaj musimy jakoś posprzątać w tym lesie.
Kamera!
Wybaczcie, ale... <laughs> Czekaj.
Naprawdę nie do pizzy!
A ty organizuj imprezy, grille i wszystko. A teraz zgaduj, z czego cieszy się Kubuś? <laughs>
Prawie ci zaliła buzię.
Gazu, pieski, gazu!
Ameryka! Łap piłkę! Łap piłkę!